Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. No co, kolejny odcinek i próba odbicia się, wygrania y, z naszymi tutaj największymi rywalami, czyli Isamu i spółka. Próbujemy się odgryźć za ostatnie y, odcineczki, bo jest naprawdę źle, źle to wygląda. Y, a jak już się zapowiada fajnie, to na końcu jest roller coaster taki, że aż się odbija nam to czykawką. Dobra, zrobimy takie trzy oraz frakturę case'y na końcu. Może tutaj w tej, w tej takiej kompozycji odda coś fajnego. Na trzy osoby w underdogu to zrobię. Ten Frostbite'ik jakoś mam po ostatnich odcinkach, po ostatnich nagrywkach mam do niej, do tej skrzynki jakąś taką słabość, bo naprawdę drop z tej skrzynki jest yy, naprawdę fajny, no, ale w booście, no nie, bo teraz to oczywiście jest yy, nie boost. Oj, zobacz, jaki drogi Glock. Ten Glock jest bardzo drogi i bardzo ładny. To trzeba przyznać. Ojojoj, pięknie to zaczynamy. Czyżby kolejny odcinek? A jak blisko złotego itemku. Ja pierdziule, dobra, dobra, czekaj. A i dwa, dwa złote itemki przyleciały. No tak blisko, ale najważniejsze, że zaczynamy od wygranej i troszeczkę zarobiliśmy, także jest fajnie. No to w takim razie ja bym to powtórzył. Powtórzmy to, bo dlaczego by nie i na cztery osoby w standardzie, słuchaj. sześćset złotych, a może być tutaj nawet, o ile by poleciało coś złotego, może fajnie tutaj yy, zaskoczyć. O, zobacz to! Ja pierdulę i co? A my wszystko, a my najtańszy, my najtańszy skin, bo dlaczego by nie? No i kurwa G G. Jezus. Ja powinienem grać cały czas ten jeden tryb. I w ogóle jak teraz posypało tymi skinami. Uuu, złoty item. Tak, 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 tak. tysiąc dwieście nożyk, dawaj jeszcze jeden. <laughs> Tak. No takie odcinki to ja lubię. sześćset złotych, ty dwa sto zarobione. Nice, no pięknie, ale, ale wyczułem. No podoba mi się, jak my zaczynamy tak odcineczki, to już zupełnie mam inne nastawienie, chce mi się bardziej to otwierać i rywalizować z tymi wszystkimi zapiziałymi botami. Ale zróbmy teraz małą przerwę na reklamę. Pamiętaj, drogi widzu, że z moim kodem theAdios masz dziesięć procent więcej przy doładowaniu i dodatkowe dwa złote i dziesięć groszy na start. No a wpłacać sobie możesz blikiem czy nawet skinami, ale bardziej opłacalne jest wpłacanie skinami. A dlaczego? Dlatego, że stronka oferuje Ci za to jeszcze prezent. Yy, no i oczywiście pilnuj tego swojego limitu, każdy z graczy ma swój limit. No i dodatkowo bierzesz jeszcze udział w wygraniu skina ode mnie. Do broni, którymi każdy gra, no jest to A W P, M K z gumą, M K bez gumy, U S P czy Mac dziesięć. No każdy używa tej broni na pewno. Nie, nie jednemu z Was przydałby się taki po prostu skin. A my wracamy sobie już do bitewki. A skoro już otwieraliśmy Frostbite bez boosta, no to pora teraz na e, boościk. I to będzie cztery, trzy osoby w standardzie teraz. Może kolejny raz fajnie zaskoczy ta skrzynia, bo ona, ten case'ik jest naprawdę mega. Mi się ten case'ik tak mega podoba. Kurde, szkoda, że my nie zaczęliśmy od tego Glocka. No taki Glock. No jeszcze nie mówmy tutaj hop. Można jeszcze tutaj odwrócić losy. Szkoda, że bot Michael już się ustawił od pierwszej, yy, od pierwszej tej skrzyneczki.
No dobra, ale do, dajmy jej odetchnąć troszeczkę. Dołączyć. Jest to jakaś bitwa za dwa i pół koła w underdogu, ale ja nie chcę, no nie chcę tego ryzykować, więc yy, po prostu zrobię sobie, zróbmy sobie następną yy, bitwę. Dajmy te cybery, eleganciki, piniata. O, piniaty dawno nie otwierałem, więc dajmy takie dwie. Pewnego czasu ta piniata była jedna, jedną z moich ulubionych skrzyń. Teraz na cztery osoby. Oj, oby tutaj też takiego coś ładnego z niej poleciało z tej piniaty. Póki jest... O, jest. dwieście złotych, bo tu Rosso. Póki ta piniata jest jeszcze na stronce, no trzeba ją otwierać. Uuu, brawo, brawo, brawo. Takie skiny właśnie, o takie skiny właśnie mi chodziło. Jest to jeszcze szansa, ale się tutaj wymieniamy tymi drogimi skinami. sześćset złotych. Znowu jakiś zysk może być, no. Tylko oby teraz to wygrać. sześć sześć sześć, diabelska liczba. Oj, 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 piękna Ema, piękna Ema. Taniec zwycięstwa? Czy to jest taniec zwycięstwa? No oczywiście, że tak. Tyrcy. Ho, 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 ho. No piękny, player two, no piękna jest ta M K. Aktualnie używam takiej samej w gierce, y, też ze StatTrakiem. No bardzo ładny skin, polecam każdemu. Cyk, strzelamy wszystko, no pięknie to się zaczyna, ale jeszcze się nie podniecajmy, bo tak samo wyglądał poprzedni odcinek, odcinek z tego co dobrze kojarzę. Też zaczęliśmy bardzo dobrze i później na końcu o, stało się coś, co nie powinno się nigdy wydarzyć. A tym razem dajmy szansę jeszcze raz tym frakturę. M K. I M K w Chesterze na końcu. Trzy osoby, ja to robię w underdogu. Oby leciały wszędzie y, złote itemki, tylko nie po lewej stronie. No i dobrze, dobrze jest. tysiąc sześćset! Oj, kaczyk za tysiąc sześćset. No takie, o mój Boże! O mój Boże, masz te swoje underdogi, chłopie. Co ty robisz? Zobacz to. Ja pierdulę. No nie, no to nie ma szans już na wygraną. Chyba że tu Fejdzik, chyba że Fejdzik poleci. Ja pierdulę. Ale byśmy zgarnęli. Zobacz, pięć koła na czysto. Niesamowite, ale odwaliłem numer. Ja to chyba powtórzę generalnie. Zrobimy powtórkę. Mm, ale teraz to, czy tę frakturę jest w stanie tak oddać bez tej skrzynki i dajmy jeszcze coś na końcu. Jezu, samerka. Kurde, dobra, ryzyko w underdogu. Jak się teraz nie uda, to nie będę już tak yy, szalał. Ale no kurde, ostatnio sypię tak często sypię tymi złotymi skinami, yy, że nie wiem, czy podkręcony jest dropik, czy co. I oj, teraz lipnie, teraz lipa trochę, ale są jeszcze dwie skrzynki. Okej, jest, patrz, skin za dziewięćset ponad złoty. No mamy to, wygrywamy. No i od kutka, bardzo ładnie. Ej, opłaca się nawet zaryzykować te tysiąc złotych, bo nawet jeśli nie odda ci frakturę, to oddadzą ci tamte skrzynki. Fajnie to wyszło.
A masz tu fakera dla Isamu. Cyk, sprzedajmy to i wiesz co, zrobimy sobie kopię tego. Ale zrobimy może to w ten sposób, że jeszcze tutaj dorzucę. Kurde, no nie wiem, czy chcę tak właśnie robić taką drogą bitwę, ale zrobię ostatnią taką drogą bitwę. Zrobię tutaj surprise case'a na cztery osoby w standardzie. No już teraz tak z grubej rury i bardziej, bardziej odważnie to robię. No z jajem. Grać to z jajem. I jak to zaczniemy? Zaczniemy to bardzo dobrze. Chociaż no Rosso no lepiej, wiadomo. O Jezu, z tej skrzynki to w ogóle nic nie poleciało. O Jezu, jest jeszcze kosa, ty, no nie wierzę. osiem trzysta, kurde, no. Zawsze jak są takie dobre bitwy, to i samo musi zgarnąć wszystko. Co za łeb, no co za bot. Jezus. Dobra, i robimy na końcu coś takiego. Bitwa za dwa sześćset w underdogu. Ryzykujemy, ale może się uda. No na trzy osoby, o Jezu. Ale myślałem, że to będzie droższe. No nie, no tutaj kurde kolega Bartones, on kurde jakiś jest ustawiony chyba przez stronkę. Dla niego leci wszystko co najtańsze. Dwa i pół koła zaryzykowaliśmy, to była w ogóle głupia decyzja. Ale dobra, Royal, Luxurious, jeszcze się może dużo wydarzyć. Ja nie wiem, o co chodzi, ale okej, poczekaj. Mm, no teraz poleciało gówno, chociaż nie takie gówno. Jak my, ty, jesteśmy w stanie wygrać, no dobra, ta wupka nas trochę teraz... Chociaż, kurde, ale jesteś... I, idzie to tak na równi, mamy Asimowa, jest nożyk. Oh my god, my to wygramy? Nie chcę na to patrzeć. Royal ostatnia. O kurwa! O kurwa! O kurwa! <laughs> Tak! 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 W końcu się udało zajebistą bitwę wygrać. Oh my god, aż mi kurwa podziękuję. <laughs> Dwa i pół poświęciłem, żeby wygrać osiem i pół. No piękne zakończenie odcinka, tego się chyba nikt nie spodziewał, bo ja na pewno nie. W pewnym momencie to już w ogóle była tragedia. Ten gościu miał dwieście, my mieliśmy już osiemset. A tu zobacz, jeszcze dwa noże na końcu, dwie lorki. Ulala, ulala. Mm. No pozamiatałem, no nie trzeba wzywać ekipy sprzątającej, bo pozamiatałem dzisiaj w tym odcineczku, także pięknie. Ja to sprzedaję i proszę, trzynaście koła. Mamy piękny bilans na następny odcineczek. Dziękuję, że oglądałeś ten odcinek. Zostaw lajka, komentarz oraz suba na tym kanale. I co? Widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!